Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, Ekstrafelgi kropka p l, Staffa, Carbon Tech, Czakram Samochodowe Instalacje B R C, dwa B Rally, Autoracing kropka p l.
No, tak, w zeszłym roku spodobało mi się to liderowanie w Ośce w niedzielę, także próbuję utrzymać tą pozycję. Tutaj jeszcze na szykanie zrobiłem mały błąd, bo z racji na przygodę, jaką w nocy zapewnił nam jakiś autobus komunikacji miejskiej, gubiąc paliwo, mamy trasę posypaną sorbetem, który, sorbentem, który, który ma tą ropę absorbować, no ale po, w pomieszaniu z deszczem jest, jest ślisko. Także niestety, niestety jeszcze, jeszcze nie wykorzystuję tego samochodu. Samochód nie jest łatwy w prowadzeniu w tych warunkach, ale dam radę.
Nie jedziesz tym samochodem pierwszy raz, pojawiasz się tutaj w Sopocie, można powiedzieć, bardzo regularnie.
Tak, no Sopot to jest moja jedna z ulubionych tras i, i zawsze sobie obiecuję, żeby tu wrócić. No i w miarę możliwości staram się to zrobić, a jeżeli udaje się jeszcze mieć frajdę z jazdy, to tym bardziej. E, lubię też, jak wszyscy chyba, warunki nadmorskie, także, także wracam tu chętnie. Mam nadzieję, żeby w tym roku jeszcze raz wystartować, ale, ale chyba nie.
Powiedz mi, czekasz na to, aż popada, czy aż tor wyschnie?
Z natury lubię, jak jest mokro, natomiast w tym samochodzie naprawdę nie jest to fajna zabawa, bo przy jego proporcji mocy do masy i, i problemami z dogrzewaniem opon, szczególnie kiedy w tym sezonie nie możemy dogrzewać, no to no bywa, bywa czasami nieprzyjemnie w środku, ale staram się nie przekraczać pewnej granicy.
No właśnie, gdzie ta granica jest? Powiedz mi, czy jeszcze jesteś w stanie przyspieszyć?
Przyspieszyć na pewno jestem w stanie, natomiast staram się jednak zachować jakiś zdrowy rozsądek, bo mamy dopiero drugi podjazd treningowy przed nami, jeszcze będą dwa wyścigowe, no i jutro mamy niedzielę, także spokojnie, spokojnie zobaczymy, jakie będą warunki. Będę dozował, dozował siły do potrzeb.
Sponsorem relacji była firma Czakram, koncesjoner marki B R C i właściciel sieci skupiającej tysiąc warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.